Cześć wszystkim!
Siemka, dzisiaj mamy dla Was challenge 100 przysiadów i będziemy wykonywać 10 serii przysiadów po 10 powtórzeń do każdego w różnych wariacjach.
Także będzie dosyć intensywnie, bo przerwę ograniczymy tutaj do minimum. Najpierw oglądnijcie sobie filmik i sprawdźcie, czy w ogóle nam się uda. Jak nam się uda i zobaczycie wszystkie ćwiczenia po kolei, odpalacie sobie filmik jeszcze raz i robicie wyzwanie razem z nami.
A jeśli trenujecie w domu, to zapraszamy do naszego sklepu Deep Breath, tam znajdziecie specjalny sprzęt sportowy.
Dobra, lecimy. Lecimy. Najpierw bardziej dynamiczne, ok? 3, 4 i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz zwykłe. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz zmiana nogi. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz przysiady ze złączonymi nogami. Lecimy. Raz, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz normalnie, klasyczne.
Normalnie.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz sumo, stajemy jeszcze szerzej. I lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dawaj. 7, 8, 9, 10. I teraz side to side. Lecimy od prawej. 3, 4 i raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Przysiady z pogłębianiem. 3, 4 i raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz wykroczne, stajemy szeroko i lecimy. Najpierw prawa noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem,
Ach, Boże.
9, 10. I ostatnie ćwiczenie. Stajemy na palcach i 10 przysiadów na palcach. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dawaj, dawaj, 9, 10. Mamy.
Szczerze myślałam, że będzie trudniej.
No, także może być trudniej, bo wystarczy, że zwiększycie intensywność w formie prędkości wykonywania ćwiczeń i wtedy będzie znacznie trudniej.
Albo też jakbyście robili na przykład wolniej, że przysiad tak już.
Dokładnie, albo angażujemy mięśnie poprzez wolniejszą pracę, albo szybszą. Teraz był taki basicowy model treningu. Także możecie sobie powtarzać to. Myślę, że albo dodać do treningu nóg, albo zrobić z tego trening nóg. Powtórzyć do 4 razy i macie gotowy trening.
I czwórki tak spompowane,
No, dokładnie.
że do końca dnia tylko łóżko.
Dobra, fajnie. Dzięki, że z nami byliście i do następnego.
Na razie.